Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę, pokażę Wam, jak za pomocą urządzenia mobilnego dodać załącznik do wybranego przez nas tematu. Zarówno materiał dotyczy P C, PlayStation cztery, a także, a także konsoli Xbox One. Przechodzimy do interesującego nas tematu. W moim przypadku będzie to losowy Nightlife Cup. Klikamy nową odpowiedź. Jeżeli jest to, jest to nasz nowy post, wpisujemy jakąś wiadomość testową. Zjeżdżamy sobie niżej do sekcji załączniki. Wybierz plik. Dodajemy screenshot, dodaj załącznik. Strona nam się przeładuje, już będziemy widzieli, że załącznik jest dodany. Możemy dodać na przykład następny załącznik. Na przykład to. Ponownie klikamy dodaj załącznik, strona się przeładuje. Klikamy odpowiedz i będziemy mieli te załączniki już po kliknięciu w większej wersji. Jeżeli macie jakieś pytania, zgłoście do administracji, a my postaramy się na nie bardzo szybko odpowiedzieć.